Ruszyła platforma Piesto.io. Piesto.io, ja mówię tak w skrócie, ale to jest Piesto.io. I teraz ta platforma, słuchajcie, jest moim jednym z życiowych osiągnięć. Jeżeli to ruszy, ten biznes będzie zarabiał, a będzie, to to będzie moje życiowe, biznesowe osiągnięcie. Naprawdę. Jestem zmęczony i podekscytowany. Mamy opóźnienie, które dzisiaj jest? 8 października. Mieliśmy ruszyć 1 września. Także jest spore opóźnienie, ale wszystko działa. No, musieliśmy dokładnie sprawdzić wszystkie możliwe rzeczy związane z technologią, żeby to było super bezpieczne, więc jest. Jest. I teraz pokażę Wam, jak wygląda platforma, ale zanim to zrobię, to powiem tylko, że zespół, który pracował, ja nie jestem programistą, nie jestem też prawnikiem, ekspertem, no jestem prawnikiem, ale nie ekspertem od działu blockchain, płatności, fintech, tylko od nieruchomości. Także dla mnie praca nad tym polegała bardziej na zarządzaniu ludźmi niż na pracy jakiejś, byciu odpowiedzialnym za jakieś zadanie. Także musieliśmy pracować w systemie, który wybraliśmy, Asanę, czyli tam zarządzaliśmy tymi zadaniami i sprawdziło się. To znaczy, to było moje trzecie podejście do Asany. Możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda za darmo. I ja byłem bardzo niezadowolony wcześniej, dlatego że po prostu maile i kalendarz wydawały mi się o wiele lepszą opcją. Po co korzystać z tej Asany? A teraz ktoś mi pokazał faktycznie, jakie są możliwości tego, że tam przepisuje się to, że ktoś zrobił, to nie zamyka mark complete, tylko że przesuwa to i tam piszemy komentarze, subtaski i w ogóle wszystko i faktycznie się sprawdza. Więc mogę polecić Asanę. I zespół był dosyć spory, to znaczy programiści byli z Vertez, byli programiści z Fiber, byli prawnicy z kancelarii Damian Hewelt Wojnowski Wspólnicy i jeszcze inne osoby, konsultanci powiedzmy, którzy pracowali nad tym projektem. Także dużo osób pracowało i wszyscy w Asanie. Były też spotkania oczywiście, mnóstwo spotkań, tysiące spotkań. Przesadziłem. Dobra, no to jak wejdziecie w piesto.io, to zobaczycie przede wszystkim projekty i będziecie widzieli jeden projekt, bo ja to nagrywam trochę wcześniej. To będzie projekt właśnie tej kamienicy, która jest do remontu i nadbudowy. I możecie się przede wszystkim zarejestrować. Ja jestem, przesunę sobie, ja jestem zalogowany i zarejestrowany, dlatego mam tutaj moje konto wyloguj się, a Wy możecie się zarejestrować dwuetapowo. To znaczy najpierw uzupełniacie wszystkie standardowe dane na platformie, a później Po prostu logujecie się przez Fiber ID, taką firmę, przez Fiber, logujecie się jakby przez swoje konto bankowe, czyli potwierdzamy wszystko kontem bankowym. I słuchajcie, to jest bardzo bezpieczna i sprawdzona metoda, spełniająca najnowsze standardy, także jesteście w pełni bezpieczni pod tym kątem i wasze dane również. Następnie jak jesteście zarejestrowani, to możecie kliknąć, znaczy od razu możecie kliknąć w projekt i wtedy jak to zrobicie i jesteście zalogowani, to na końcu macie przycisk zainwestuj, czyli możecie, zaraz co się stało? O, zainwestuj. Możecie kliknąć zainwestuj. <clears throat> Natomiast każdy może wejść i zobaczyć ofertę. I słuchajcie, nie ma platformy, nie znalazłem platformy, która zbiera pieniądze na projekty, która ma tak rozpisane projekty. My mamy bardzo dużo informacji. Mamy zdjęcia, które możemy sobie tam przeglądać. Mamy adresy, to też nie wszędzie są adresy. Mamy wszystkie dane, mamy dane pożyczkobiorcy, mamy kartę projektu, w których jest bardzo dużo danych odnośnie inwestycji i mamy również rozpisane adresy, cel, podsumowanie, zastrzeżenie, harmonogram, struktura finansowania, finanse, zabezpieczenie i jeszcze jest filmik ze mną i z pożyczkobiorcą, czyli prezesem Mycielskiego Spółka z o.o. w tym wypadku. Także macie wszystko. Wszystko, co jest potrzebne do podjęcia decyzji. I jeżeli chcecie taką decyzję podjąć, to klikacie zainwestuj. I jesteście wtedy w polu wprowadź kwotę w PLN. Jeżeli wpiszecie za małą, bo limit jest 500 zł w tym momencie, możemy wprowadzić mniejszy limit, ale uznaliśmy, tak nam doradzono, że lepiej będzie wprowadzić 500, dlatego że najwięcej pracy jest z ludźmi, którzy wpłacają bardzo małe kwoty na próbę i mają pytania i my na początku nie możemy sobie za bardzo na to pozwolić, a w przyszłości pewnie obniżymy to. Także jeżeli wpiszę 500 i klikam następny krok, to jestem przenoszony na podsumowanie. Czyli wtedy widzę, ile inwestuję, ile będę miał odsetek. To są odsetki roczne, bo inwestycja jest na 2 lata i mogę zapoznać się ze wszystkimi dokumentami jeszcze raz, czyli zaznaczam, że zapoznałem się z nimi, a jeśli nie, to sobie klikam na przykład w kartę ryzyk, kartę projektu, oświadczam, że zapoznałem się z umową pożyczki i tak samo mogę sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Jeżeli kliknę zainwestuj, to faktycznie zawieram umowę pożyczki i jest, jakby przenosi mnie na stronę płatności. Więc klikam teraz, chlop, zainwestuj swoje środki.
Nie działa! I przenosi mnie na FiberPay, gdzie wpisuję swoje dane, potwierdzam i wybieram metodę płatności. Mam wszystkie banki do dyspozycji, mogę również zapłacić blikiem i mogę zrobić szybkie płatności, przelew tradycyjny. I następnie jak wybieram to, płacę, to przenosi mnie z powrotem, ja teraz tego nie będę robił, ale przenosi mnie z powrotem na stronę Piesto.io, którą sobie teraz wklepię. I jak kliknę moje konto, to będę widział wszystkie transakcje, jakie do tej pory zrobiłem. Na moim koncie aktualnie, jak widzicie, nagrywam to drugi raz, dlatego jest drugie oczekujące 500 zł. <laughs> A wcześniej dokonałem płatności już na 10 zł i to jest potwierdzone. To znaczy, że jeżeli klikacie tam zainwestuj, wybieracie i robicie przelew, to tutaj pojawia się informacja, że moja inwestycja poszła na 500 zł, jest oczekująca, no bo ona musi dotrzeć do drugiej strony. A jak dotrze, to jest potwierdzona. I możecie zainwestować ponownie, macie zwrot z kapitału, czyli już przeliczony na 2 lata, jak widzicie. Mamy tu link do informacji, gdzie wszystko jest rozpisane, jakie tam są, do oferty znaczy się, także macie dostęp do wszystkiego. Możecie tutaj też grzebać sobie przy swoim profilu, dodawać zdjęcie awatara i tak dalej, więc są różne tego typu rzeczy. Jestem bardzo podekscytowany, jeszcze raz to powiem. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi do tej platformy, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli chcielibyście coś poprawić, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli macie cokolwiek, co chcecie powiedzieć, to napiszcie komentarz. To jest dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza na tym etapie. No. Teraz jeszcze dopowiem, że mamy już kolejnych ludzi, którzy chcą zbierać środki przez naszą platformę. Szczerze mówiąc, mamy ich bardzo dużo. Kolejny to będzie pewien ksiądz, który zbiera na inwestycję turystyczną w dom taki letniskowy, który będzie właściwie całoroczny ze względu na to, że to będzie przy parafii jakieś spotkanie, nie pamiętam jak to się nazywa, Zielona Szkoła, coś takiego, ale to będzie działało cały rok, także turystyka całoroczna w miejscowości Sasino i to będzie druga zbiórka. Ale mamy już w kolejce, tak naprawdę moglibyśmy ustawić na, nie wiem, może cały rok to nie, ale na pół roku zbiórki, co miesiąc nowa zbiórka moglibyśmy ustawiać spokojnie.
Także jestem spokojnie, spokojnie. Jeżeli Wy chcecie dodawać swoje projekty, możecie to robić jak najbardziej, wejść, zgłoś nieruchomość jak najbardziej. Jeżeli chcecie inwestować, możecie to robić. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak pozyskiwać inwestorów, bo domyślam się, że ostatecznie to, wiecie, cash is the king i wąskie gardło będzie właśnie w pozyskiwaniu inwestorów, to dajcie znać. Jeżeli macie dużo deweloperów i fliperów, którzy chcieliby wejść w to, to my też mamy dużo. Także tego nie potrzebujemy. Potrzebujemy inwestorów zapewne. Tyle. Słuchajcie, dziękuję bardzo za uwagę. Dzięki za to, że wszystkim tym, którzy byli od początku, którzy pisali, rejestrowali się, którzy pomagali mi, bo tych osób było dosyć sporo i w sumie powinienem je wymienić z nazwiska. Może to zrobię jeszcze. Dzięki wszystkim, cześć!